Piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przypadła osiemdziesiąta rocznica męczeńskiej śmierci w niemieckim obozie koncentracyjnym w Auschwitz Sługi Bożego księdza Ludwika Mroczka, salezjanina, duszpasterza w Pychowicach w tysiąc dziewięćset czterdziestym i tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Z tej okazji w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Krakowie, Pychowicach, zebrała się lokalna społeczność parafialna wraz z księdzem Zygmuntem Kostką, delegatem księdza inspektora Salezjanów krakowskich oraz z przedstawicielami rodziny męczennika na czele z bratanicą panią Krystyną Nycz. Ksiądz Kostka poświęcił drewnianą płaskorzeźbę księdza Mroczka.
Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Po modlitwie poświęcenia odbyło się spotkanie bożonarodzeniowe parafian. Głównym jego elementem był spektakl teatralny pod tytułem Przychodzący Król.
A On zna nawet myśli, które kryją się w najgłębszych zakamarkach serca. Wydaje im się, że mają nad nim władzę, a On trzyma ich jak jesienny listek na otwartej dłoni.
Zagrała go miejscowa oratoryjna grupa teatralna. Autorem scenariusza i reżyserem była jadwiżanka, siostra Agnieszka Tokoń. Zaplecze techniczne wraz z oświetleniem zapewnił przedstawieniu ksiądz Jan Bednarz, wikariusz parafialny. Spektakl był wyraźną kontynuacją poprzedniej sztuki pod tytułem Serce. Oba przedstawienia opowiadają o niesamowitej miłości Boga do człowieka. Spektakl jest do obejrzenia na kanale naszej telewizji. Po przedstawieniu proboszcz parafii, ksiądz Robert Bieleń, poprosił przybyłą w międzyczasie bratanicę księdza Mroczka o kilka słów przesłania do zgromadzonych w kościele wiernych.
Pani Krystyno, witamy serdecznie. Coś może dwa słowa? Czy do mnie, ale
No bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję bardzo za zaproszenie. No i co, no i tu wujek, wujek Ludwik tutaj był, brat mojego taty. I bardzo jestem wdzięczna księdzu, że nas tu zaprosił.
tak, dziękuję. My jesteśmy, my jesteśmy wdzięczni, że Pani specjalnie tu przyjechała dla nas, no oczywiście ku pamięci wujka, ale też do naszej wspólnoty parafialnej, aby właśnie tutaj nas swoją obecnością ubogacić. Bóg zapłać i przy okazji aktorów, którzy, miejmy nadzieję, znaczy nie mamy już nadziei i widzimy, że podejmują pałeczkę po wujku, żeby właśnie głosić.
No właśnie, on też bardzo dużo z młodzieżą pracował, bardzo dużo.
Tak.
I w Przemyślu, i, no i tutaj.
Tak.